Sędzia Karol Kowalski rozpoczął pierwszą część spotkania. Jakub Grzywaczewski.
Ponownie
Ponownie Jakub Grzywaczewski.
26 minuta spotkania, pierwszy gol dla zespołu gości.
26. minuta spotkania. Pierwszy gol dla zespołu gości.
Bramkę zdobył grający z numerem 27 Patryk Czułowski.
Bramkę zdobył grający z numerem 27 Patryk Czułowski.
Chełmianka Świdniczanka 0-1.
Chełmianka Świdniczanka 0-1.
Na pozycję od razu. Co to jest do tego? Ani to, ani strzał, ani...
Christian da Silva Santana, Chris!
No, Chris, kurwa, tak nie możesz. Nie rób tego, coś ty zrobił. Dalej jest. Dwa razy ten sam.
W 53. minucie spotkania drugiego gola dla zespołu Świdniczanki zdobył Miłosz Kutyła. Chełmianka Świdniczanka 0-2.
Rozwódł się, ale zrezygnował. Nie, unieważnili rok. Była ta, jak to się nazywa, reasumpcja. Dwie bramki strzelili.
Wina sędziego.
Sędzia Karol Kowalski zakończył spotkanie. Chełmianka uległa Świdniczance 0-2. Dziękuję za obecność na dzisiejszym spotkaniu oraz sportowy doping. Kolejny mecz ligowy Chełmianka rozegra w Tarnobrzegu z Siarką. Spotkanie odbędzie się w sobotę 6 kwietnia o godzinie 16. Na Stadionie Miejskim w Chełmie spotykamy się w sobotę 13 kwietnia o godzinie 16, a przeciwnikiem Chełmianki będzie zespół Czarnych Połaniec. Już dzisiaj serdecznie zapraszam na to spotkanie oraz przypominam o możliwości wcześniejszego zakupu biletu poprzez stronę internetową. Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Chełmianka-Świdniczanka. Przedświąteczną sobotę Chełmianka uległa gościom 0-2. Witam szkoleniowców obu zespołów, Łukasz Gieresz, Świdniczanka oraz Grzegorz Bonin, Chełmianka. Gratulacje dla trenera gości. Poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry, witam wszystkich. Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rezultatu, bo za nami bardzo trudny okres. <clears throat> Dużo emocji, zwłaszcza w tym tygodniu i nie wchodząc w szczegóły, to ten tydzień pracy z zespołem, tydzień rozmów w klubie dał nam bardzo dużo energii i ta wiara, którą dzisiaj pokazaliśmy w to, że możemy, że nie jesteśmy tak słabi, jak nas oceniano do tej pory. Słusznie, bo nasza forma nie była taka, jaką sobie zakładaliśmy. Dzisiaj od samego początku widać, że zespół był skoncentrowany na zadaniu i zrobił wszystko, żeby ten <clears throat> mecz wygrać. Jeżeli chodzi o boisko, to zmieniliśmy strukturę ustawienia. Myślę, że ten pomysł, który dzisiaj zaoferowaliśmy na ten mecz, ten cały mikrocykl podporządkowany temu, bo z naszej perspektywy okazał się skuteczny, bo realizacja założeń, bo ten plan na mecz ułożył się tak, jak chcieliśmy i jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni. Czyli jeżeli chodzi o resztę, to przy okazji chciałem wszystkim sympatykom piłki kopanej złożyć życzenia wesołych świąt i do zobaczenia.
Dziękuję trenerze i poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania trenera Chełmianki Grzegorza Bonina.
Witam serdecznie wszystkich. Gratulacje Łukasz zwycięstwa. Przyjechał do nas dzisiaj zespół takiego, jakiego oczekiwaliśmy, czyli który będzie Broni się praktycznie całym zespołem poza napastnikiem i będziemy w ataku pozycyjnym przez większość meczu. Na pewno w pierwszej połowie zabrakło gdzieś tych ruchu bez piłki i tutaj był ten mecz bardzo niemrawy. Tak naprawdę po analizie przeciwnika mieli problem ze stwarzaniem tych sytuacji bramkowych w poprzednich meczach i można powiedzieć, że dzisiaj nie mogę już po sytuacji przy 2-0, gdzie już mocno się ukryliśmy i nas kontrolowali, ale do wyniku 2-0 no, też nam przeciwnik nie stworzył sytuacji, my dwie bramki sprezentowaliśmy i w takich meczach przede wszystkim jasne, trzeba próbować w ataku pozycji i tak dalej, ale musi być zabezpieczenie, musi być przede wszystkim koncentracja i trzeba myśleć o defensywie, a nie przy pierwszej bramce. Nie wiem, czy przeciwnik był jeden w polu karnym, czy dwóch, nas było sześciu, kryjemy powietrze. Jest bramka na 2-0, no to można powiedzieć już kuriozum. I potem już tak jest w piłce, że potem można bić głową w mur. Przeciwnik mocno zdeterminowany, żeby ten wynik obronić. My też w takich sytuacjach nieraz byliśmy i wtedy już nic nie wpada, bo tak jest pewnie. Te pół sytuacje, które dziś mieliśmy w tych drugich połowach, gdzie przeciwnik mocno, mocno się gdzieś tam bronił, pewnie my byśmy wygrywali, to byśmy te klatki nakładali, ale w sporcie już tak jest, że to trzeba od pierwszej minuty do ostatniej być skoncentrowanym i w ofensywie, i w defensywie. Ale trzeba się po prostu przyzwyczaić, że takich meczy na wiosnę będzie więcej, jak dzisiejszy. Za tydzień pewnie będzie inny, bo to my będziemy w podobnej sytuacji jak dziś Świdniczanka, ale za 2 tygodnie przyjeżdżają do nas Czarny Połaniec i pewnie mecz będzie wyglądał podobnie. Dziękuję.
Dziękuję obu szkoleniowcom za konferencję prasową. Również składam życzenia wesołych i zdrowych świąt wielkanocnych, a trenerowi gości życzę skutecznej walki o utrzymanie. Dziękuję bardzo.